On znowu z rana robi zdjęcia, <laughs> masakra.
No babka z rana.
Z makijażem i potargana.
Babka, ale coś zadowolona jesteś dzisiaj.
Bo słoneczko wyszło, już tak nie wieje dzisiaj.
Mamy gdzieś na na tarasie. Taką mamy okolicę.
Piękne okolice.
Babka, widzę cię z drugiej strony, pokaż się. O. I to jest w życiu ważne. Tararara.
Są tylko chwile.
Tak jest. A ja nie mam grypy już. I muskel mnie mniej boli zerwany. To musiał uśmiechnij się.
Hello.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Dobra.
Widzę cię, widzę cię, nic mnie nie widzisz.
Taki mamy taraso. To jest dziadek z babką. Tylko przyjemność jest rano, jak jest słoneczko na tarasie.
Frezerki weź się pokaż, a jak ślicznie pachną te frezje.
I tam mamy morze. Proszę bardzo. Tu są kwiatki, które są w sezonie wegetatywnym.
Tak, tutaj zdechnięte są.
Wegetatywny sezon na kwiatki.
A tam są frezerki, bardzo ładnie pachną.
A to są frezje, tylko ja nie widzę, czy ja ich widzę. A tu są, dobra. To są frezje. Bo musiałem mówić, że bardzo ładnie pachną. No pięknie pachną frezjami rzeczywiście. I tu mamy kaktusika. Też kwitnie. Nie wiem, czy Agnieszka je tu podlała chociaż raz, ale w każdym razie.
Deszcz padał.
Deszcz padał!
W zeszłym tygodniu.
<laughs> Babka, deszcz padał w zeszłym tygodniu.
Słuchaj, za sprzątaczkę mogę być, ale za ogrodnika tutaj już nie będę.
Tak. No.
Będę latać z grabkami pod palmami.
Pod formami z grabkami. Babka ino się przeciąga, wczoraj chyba był kuku. No. A Maniek śniadanie, zaraz idzie do pracy. No to jeszcze raz panorama. Piękna panorama. Widać to możesz nie widać, kurna. Widać.
Słońce ostro świeci. Ciepło jak cholera.
To do następnego wideo.